Okidoki. A więc mamy drugi odcinek, ponieważ tak, nagroda jest 2 odcinki w tygodniu. Tam się patrzą, tam siedzi Justyna. <laughs>
Siema!
Dwa odcinki w tygodniu. W ogóle musicie dać znać, ponieważ mamy tutaj nowy sprzęt, mamy mikrofon kupiony nowy, taki włochaty. Także musicie dać znać jak dźwięk, czy lepiej, czy nie, niż poprzednio. No, ale pierwszy odcinek był o kryzysie, a teraz nagrywamy drugi, o pozytywnym myśleniu. Ponieważ Justynka ostatnio do mnie mówi, nagraj coś na Instagrama właśnie o pozytywnym myśleniu. No i ja mówię, ale się zdziwi, Boże, jak ona zobaczy to, co ja tam mam do powiedzenia.
I się zdziwiłam.
<laughs> Bardzo się zdziwiła. Była pewna, że będzie pierdzenie tęczą kolorowo, żygamy w ogóle, jest bomba zajebiście, tylko myśl pozytywnie. Ale wiem, że dużo osób, które nawet nie zna, zdziwi się, ponieważ ja taki obraz pozytywności, dzisiaj mogę powiedzieć pseudopozytywności, właśnie, chociaż czy byłam do końca pseudo, no nie wiem, sprzedawałam. Takim obrazem pozytywności byłam. Nieważne, co by się działo, dam radę, zesram się, dam radę i w ogóle wszystko będzie zajebiście i tylko różowe okulary i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie jak przychodziło jakiekolwiek, nie wiem, problemy, bo wiecie, życie się zdarza, shit happens, no nie? Czy rzeczy dla mnie niewygodne, bo to nie muszą być problemy, są po prostu rzeczy, jakie są dla Was niewygodne. Są rzeczy, wiecie, ciężko jest, mi się wydaje, nam, ludziom, stawiać swoje własne granice. One są stale przesuwane przez naszych rodziców, przez nasze związki, przez media społecznościowe, przez fałszywy obraz relacji międzyludzkich i tego, kim powinniśmy być. I my te bariery cały czas i te granice sobie przesuwamy, przesuwamy, przesuwamy. Ja te swoje granice i bariery przesunęłam po prostu już do nie wiem jakiego minimum. No i jak coś się działo, to zawsze było myśl pozytywnie, będzie dobrze. No i to się okazuje wszystko gówno prawda, wiecie, bo tak jak mówię, życie się zdarza. Nie ma nic złego w myśleniu pozytywnym, w pozytywnym myśleniu. I nie zrozumcie mnie źle, ja kocham podnosić wibracje, ja słucham mantr, które są już udowodnione naukowo niejednokrotnie, że zmieniają energię w pomieszczeniu, że podnoszą wibracje na pozytywne, że oczyszczają wnętrza, że samo śpiewanie ich uzdrawia i tak dalej, i tak dalej. I ja jestem sztos za tym. Ja kocham sobie ćwiczyć jogę, która również ma takie działanie. Ja kocham biegać, bieganie również jako wysiłek fizyczny, uwalnia endorfiny. I też jestem wtedy szczęśliwsza i w ogóle ja to lubię. I to jest pozytywne i to jest super. Jest wiele rzeczy pozytywnych, których ja lubię w swoim życiu, lubię robić i tak dalej. Jak robię ich mniej, to czuję się gorzej. Ale Przez tą całą pseudopozytywność stworzoną przez erę coachingu, która już powoli zaczyna opadać, gdzie ktoś cię poniża, a on ci mówi: zostaw ich, bo ty jesteś lepsza. Nie no, spoko, ja nie mam nic przeciwko, wiem, że taki coach, wiesz, ma takie zadanie i wierzy w to, że ty jesteś lepsza, ale co jak ty się wcale lepsza nie czujesz? Wmówię sobie, że jestem lepsza, wiesz, jestem zwycięzcą, jestem zwycięzcą, jestem zwycięzcą. I ja sobie tak to wmawiałam przez kilka lat i mówią, wmówisz sobie wystarczająco ileś razy, to w to uwierzysz. Nie ze wszystkim tak będzie. Nie do końca tak jest. Robi się z nas głupie, nieczujące istoty. Każdy z nas ma swoją własną intuicję, swoją własną duszę, swoje własne serce i swoją własną podświadomość czy świadomość do podejmowania jakichś decyzji. I jeżeli my czujemy się jak gówno, a wmawiamy sobie, że tym gównem nie jesteśmy, no to dobra, może dzięki temu będziemy się wyciągać z dołka, ale może warto by było czasem poczuć się jak gówno, a nie wiecznie sobie wkładać do głowy jakieś dyrdymały pozytywne. Myśl pozytywnie, myśl pozytywnie. Negatywne myśli są bardzo szkodliwe, doprowadzą się do choroby, bla, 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 bla i w ogóle, wiecie, setek różnych tych. No nie do końca, kuźwa, no. Jeżeli żyjemy w takim świecie, no to mamy, wiecie, no yin i yang, to musi być i ciemna i jasna strona, muszą być najróżniejsze emocje, a my sobie wybieramy te, które nam lepiej pasują i one, o, bo one są lepsze, bo dzięki temu się lepiej czujemy. No fakt, lepiej się czujemy, ale dalej nie załatwiamy swoich problemów, swoich spraw, swoich rzeczy, jakie nam zalegają gdzieś tam w sercu. I najciekawsze jest to, że jak zaczniemy je przerabiać, załatwiać, bez tego pozytywnego myślenia, to kurwa, okazuje się, że tam jest jakaś mądrość, tam się okazuje, że tam jest jakaś wartość, tam się okazuje, że tam jest moja granica, która była poruszona o wiele razy za dużo. Także nie zrozumcie mnie źle, ja lubię pomedytować, ja lubię dobrze jeść, bo to sprawia, że jestem szczęśliwa, że ja wierzę, jestem osobą uduchowioną, wiarę mam sporą, ale czy to znaczy, że ona jest zawsze? Nie. I najgorsze jest to, czy najgorsze, mój proces wygląda w ten sposób, żeby zaakceptować to, że nie zawsze mam pełną wiarę. Że nie zawsze w pełni wierzę. Że nie zawsze widzę światło w tunelu. I dla mnie zmierzenie się z tym, że nie zawsze widzę światło w tunelu, dla tej mojej pseudopozytywności, którą sobie stworzyłam, to był największy krach emocjonalny, jaki mogłam przejść i jaki przechodzę i w jakim procesie jestem teraz. Że to wcale nie jest tak, że to trzeba się z tym wszystkim zmierzyć i że możesz mieć momenty, kiedy po prostu nie wierzysz, że będzie lepiej.
No i to też jest okej. To po prostu trzeba przeżyć. Przez tą całą, ja rozumiem, że my, jako mogę powiedzieć, jako Polacy, też fajnie, że ta myśl, idea, myśl pozytywnie gdzieś nas ewoluowała, otworzyła nam umysły, dała nam więcej wiary w siebie i to jest super i tak powinno być, ale ze wszystkim w życiu trzeba zachować balans. Ja nie powiem, że jestem najmądrzejszą osobą na świecie. Ja również o sobie nie powiem, że przeczytałam wszystkie książki świata, ale miałam taki moment. Pamiętam, kiedyś byłam w relacji i powiedziałam chłopakowi, jakbyś przeczytał takie książki, co ja, to byś wiedział. Pff, co? To było bez sensu, to było mega słabe. Ale dużo tych książek pozytywnych czytałam wtedy. I w ogóle przez to wszystko, co niepozytywne, było dla mnie plebsem. Serio. I w ogóle jak ktoś mówił, nie daje rady, to dla mnie było, jak to nie dajesz rady? Myśl pozytywnie, wstawaj, idź dalej, podnieś, idź dalej, you can do it, woohoo! Najgorsze jest to, że nie dość, że robiłam to ludziom, to 3 razy bardziej robiłam to sobie. <laughs> Ej, ale można się przewrócić. I jeżeli chcesz, jeżeli się przewrócisz i będziesz leżał przez tydzień, spoko. Przez miesiąc, spoko. Przez 2 godziny, spoko. Tylko nie wciskajmy sobie do głowy pseudopozytywności tam, gdzie jej kuźwa nie ma. No bo, no nie, no są różne momenty. Zmierzmy się z rzeczywistością, która nie zawsze jest wygodna. Tak jak to Rysiek Rygiel śpiewał, że w życiu piękne są tylko chwile i miał rację. Oczywiście Agnieszka Maciąg, osoba, którą gdzieś tam śledzę w mediach społecznościowych, której książki przeczytałam, ona bardzo fajnie do tej pozytywności takiej troszeczkę innej namawia i kształtuje te nasze umysły, aby znaleźć przyjemność w życiu codziennym, w obowiązkach codziennych, w przygotowywaniu posiłku, w sprzątaniu mieszkania, w robieniu prania, w spędzaniu czasu z najbliższymi. To jest piękne. To jest piękne. A przez tą całą turbo, pseudo, przepraszam, to jest mój alarm, <laughs> alarm uważności, który mam naszykowany. Mam kilkanaście alarmów dziennie, które mi przypominają o tym, że mam być uważna na to, co się dzieje w chwili obecnej, żeby nie odlatywać, także zadzwonił teraz. No ale właśnie wracając do Agnieszki Maciąg, ona uczy tego, żeby właśnie w tej chwili obecnej tak właśnie odnajdywać to szczęście. A my przez tą pseudopozytywność gdzieś tam wpojoną, no sami szukamy pewnie też tego po części, prawda? Wyedukowaną pseudopozytywność. Szukamy euforii, orgazmicznej euforii w codziennym życiu i wiecie, wystrzałów, żeby mieć non stop zajebiście.
No i to jest... No na dłuższą metę to nie przejdzie. Ja na przykład nie zgadzam się z kultem pseudopozytywności, ponieważ też tam długo byłam. <laughs> Straciłam wątek, przepraszam. Fajne jest to na przykład, jeżeli robimy coś takiego jak ciało pozytywne, żeby akceptować swoje ciało, ale w takiej tej zdrowej ciało pozytywności jest właśnie akceptowanie, w cudzysłowie mówię, swoich mankamentów, czyli tych również niewygodnych stron. Czyli na przykład właśnie tego celulitu, czy jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, typowo takie wewnętrzne, do tego, że wkurwia mnie to, że Kaczyński robi to, co robi, no nie? Wiecie, my jesteśmy... I to jest okej, bo to mnie wkurza, no nie? A nie robię sobie tego, no wkurza mnie, ale jest zajebiście, zauważ, że jest zajebiście, że w sumie to nie muszę go codziennie oglądać. W sumie to nie muszę z nim żyć, jest zajebiście. No i tutaj jest taki, kurde, no, crash. To nie gra. No i my tak mamy na co dzień w życiu. Dlatego ja na przykład, no mówię, ja lubię gdzieś tam dążyć do jakiegoś balansu, do harmonijnego takiego życia, do dobrych tych, ale przez tą pseudopozytywność jestem już tak zakodowana, że teraz walczę z tym, żeby się od tego uwolnić, takiego bubble, takiej bombki dziwnej, że mam zawsze być, wiecie, w zajebistości i w pozytywności, ponieważ życie takie nie jest. Kuźwa mać, no. Nie jest. Dlatego jestem osobą, która poleca wierzyć w nasze możliwości, ale wtedy, kiedy się czujesz <laughs> w tym dobrze. No wiadomo, że beznadziejne byłoby to, gdybyśmy wiecznie leżeli i mówili wszystko jest zjebane, nie chce mi się nic, nigdzie nie widzę sensu. Wiecie, takiej chorej, toksycznej relacji, wiecie, sami ze sobą i ze światem. Od takich ludzi to zazwyczaj uciekam i tego unikam, bo to jest bardziej użalanie się nad sobą, aniżeli ten. Ale jeżeli macie gorsze momenty, powiedzmy, no to zawsze pamiętajcie, że jest jakaś ręka obok, która zawsze może was chwycić. Czy to chłopak, czy to mama, koleżanka, czy terapeutka lub terapeuta. Zawsze ktoś jest. Największą pozytywnością, moim największym pozytywnym odkryciem w ostatnim czasie jest fakt, że mówię, nie mam siły, boję się, proszę o pomoc.
I to są takie rzeczy, które na pierwszy rzut oka, ucha są dosyć mało pozytywne. Proszę o pomoc, boję się, nie mam na nic siły, gdzie tu jest coś pozytywnego? Ja dzisiaj wiem, że największym pozytywem, ogromnym powiedzmy <laughs> pozytywem tego jest to, że takie rzeczy przechodzą mi przez usta. Czuję się już na tyle dużą dziewczynką, że jestem w stanie, <laughs> i odważną, że jestem w stanie powiedzieć, nie mam siły, jestem zmęczona, źle się czuję, potrzebuję pomocy. I w tym takim negatywie odnajdujemy bardzo wiele dobrego. Ponieważ w proszeniu o pomoc, chyba proszenie o pomoc to najpiękniejsza forma miłości do siebie samego, jaka może być. Że bierzemy kogoś za rękę i z kimś przechodzimy przez, nie wiem, jakiś tam gorszy moment czy coś, tak? No, chyba, że to nie, chyba, że to są takie przypadki, że za każdym razem stale kogoś prosimy o pomoc, bo się też nie konfrontujemy z tym, to też jest lipa trochę, tak? Ale pozytywność, ciało pozytywność, pozytywny umysł, wiara w lepsze jutro, czy tam w dobry dzień, wszystko super, afirmacje, fantastycznie, nastawiajmy się, podnośmy własne wibracje, myślmy pozytywnie, bądźmy pełni wiary, to jest wszystko sztos, ale jak życie się pojawia, to niech ono sobie też się pojawia. Dajmy wszystkiemu upust, na wszystko znajdźmy miejsce. I to jest takie małe przesłanie ode mnie do wszystkich mam, które są zawalone domem. Pamiętajcie, że jeżeli macie to jedno, dwójkę, trójkę dzieci, to też możecie prosić o pomoc, czy to swojego partnera, czy swoich bliskich. I nie bójcie się tym wszystkim pierdolnąć i wyjść z domu, jak macie ochotę. <laughs> Bo w tej całej negatywnej sytuacji, w tych powiedzmy złych emocjach, złości jakiejś, pieprzniecie wszystkim i wyjdziecie z domu i pójdziecie na zakupy, do fryzjera, na paznokcie, na kawę z koleżanką, cokolwiek i będzie z tego bardzo dużo dobrego. Przede wszystkim szczęśliwa <laughs> mama i dobra mama. Dlatego pozytywność jest dobra, ale tam, <laughs> gdzie mierzymy się z rzeczywistością rzeczywiście, a nie wciskamy sobie pozytywny shit w dupę, żeby nie reagować na to, jak ktoś nam robi krzywdę albo jak jest nam niewygodnie, bo to jest słabe. I słabe. <laughs> Także takie dwa tematy ode mnie na ten tydzień od Was. Wiem, że jestem, przynajmniej tak się czuję, nie wiem, czy wy to zauważacie, ale jestem spokojniejsza w wypowiedziach, ponieważ nie piję kawy też. Jestem w procesie, jak ja to mówię, uzdrawiania i w kryzysie. <laughs> No ale takie jest życie. Może płakać do kamery wam nie będę, ale mówię jak jest. I to jest chyba największa pozytywność z tego wszystkiego. Także do zobaczenia za tydzień. Cieszę się, że poświęciliście mi swój czas i mam nadzieję, że wzięliście dla siebie coś wartościowego. Pamiętajcie, że YouTube'em, Spotify'em zawsze możecie się z kimś podzielić. Jeżeli przyjdzie Wam do głowy jakaś osoba, która powinna to usłyszeć, nie czekajcie, wyślijcie materiał dalej. Dzięki.